W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Blob, czyli nową grę, w której zostaniemy pracownikiem, a naszym zadaniem będzie robić eksperymenty na dziwnych glutkach albo blobach, nie wiem do końca, jak to nazwać. Lecz musimy być ostrożni, ponieważ im dłużej będziemy tam pracować, tym bardziej sprawy będą się komplikować. Czy ja właśnie zarymowałem? Ale zanim zaczniemy przeprowadzać eksperymenty, chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili aż 10 tysięcy glutkowych łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie #blob, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj i w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. O, zobaczcie na tego wielkiego, śpiącego, przerażającego gluta w laboratorium, w którym za chwilę zrobimy eksperymenty. Tak więc zaczynajmy i...
Aboard. You're the new recruit, right?
Hello, hello!
Don't worry, this job is idiot-proof.
Tak, jestem nowym rekrutem, zgadza się.
Well, mostly. I mean, we did lose that one.
Czemu mnie obserwujecie? To jest moja nowa praca.
I'm sure you'll be fine.
O co chodzi?
As we descend, take a moment to appreciate the facility.
Okej.
Look at those tiles.
Dobra, czyli najpierw będę musiał przejść szkolenie, zanim będę mógł robić eksperymenty na tych dziwnych glutkach, tak?
So clean you could eat off. But don't. Cleaning staff hates that.
Aha.
Welcome to the training room.
Okej.
This is where we test your ability to do basic tasks like picking up objects and not ruining everything.
O, czyli tutaj sprawdzę moje umiejętności, czy jestem w stanie wykonać podstawowe czynności. Oczywiście, że tak.
Good luck.
Złożyłem CV z moim całym zero doświadczenia i jakoś przeszedłem, więc raczej powinienem sobie poradzić. Witaj employee, czyli witaj pracowniku. Wciśnij, żeby wejść w interakcję. Okej. Nacisnąłem. Dobra, nie wiem, czy stało. <laughs> Okej, click and hold to pick up. Okej, czyli mogę podnieść niebieskie, mogę podnieść zielone i mogę podnieść czerwone. Okej. I moim zadaniem będzie wrzucić niebieski klocek tutaj? Chyba tak. Dobra, a co się stanie, jak nacisnę to? O, to mogę zapalić światło. Dobra, to są jakby podstawowe rzeczy, które muszę wykonać. I teraz tak, czy jak nacisnę zielony, to nic się... O, spadł kolejny klocek, czyli ja muszę podnosić te klocki i je... Ha, wrzucać? Nie, chwila, chwila, dźwignia? O, wrzuć niebieski klocek, okej. Wydaje mi się, że to chyba tyle, co muszę zrobić, tak? Wrzucić niebieski klocek. Zadziałało, a co się stanie, jak go teraz wyjmę? Dalej działa i na przykład wrzucę zielony, bo <laughs> jestem totalnie ciekawy, co się wydarzy. I do tego jeszcze dołożę czerwony klocek, aby sprawdzić. Nic się nie stanie. Dobra, wciskamy, idziemy dalej, bo to jest chyba... Tak, to jest po prostu taka pierwsza misja, wiecie, sprawdzają mnie.
Right, decontamination time. Just stand still and let the do its job.
Dekontaminacja? A no tak, jestem w laboratorium, więc muszą mnie odkazić ze wszystkich bakterii, które na mnie siedzą, aby mógł się zająć tym czymś.
And try not to inhale too deeply. It's technically safe. Probably.
O, co to jest?
Real test.
Co to jest?
This is Blob 42, or as I like to call him, the Hungry Blob.
Blob 42! Hungry Blob, głodny glutek.
He's easy to please. Just don't mess up the rules, or things could get sticky.
Tak brzmi głupio. Okej. Sticky.
Literally.
Aha, czyli jeżeli nie będę przestrzegał zasad, to może zrobić się lepko, więc muszę uważać. Okej. Don't drop blue food, czyli nie upuść niebieskiego jedzenia, tylko niebieskie jedzenie. Nie dotykaj jego oka, nakarm go trzema niebieskimi klockami. That's easy. Hello! Hello! Jesteś trochę dziwny, w sensie jakby zagrałem w tę grę głównie z powodu, że mi ją poleciliście, ale też jak zobaczyłem miniaturkę, to nie wiem, czy was to, nie, mnie to przeraża, bo to oko wygląda jak ludzkie. Może dlatego to jest takie dziwne i straszne. Może właśnie z tego... O.
You touched his eyes, didn't you?
Tak?
That's rule number 3. Everyone knows you don't touch the eyes.
No dobra, ale chciałem sprawdzić, co się stanie, jak dotknę jego oko. Hello? <laughs> Dobra, on chyba tego nie lubi, więc może lepiej będzie, jeżeli... Random food, okej, boom. Czy to jest niebieski?
Well done. You dropped his food.
No chodź, głodny blobek.
Want to try throwing it next? Maybe aim for his dignity?
Głodny? Dobra, siup. O, czyli moje zadanie jest bardzo proste. Jestem naukowcem, a w zasadzie to moja nowa praca, więc chyba jeszcze nie jestem naukowcem. Po prostu jestem zookeeperem, który zajmuje się w laboratorium tym wielkim człowiekoglutem. Dobra, kolejne jedzenie. Give me that. Proszę, blob, to dla ciebie. Smaczne, smaczne jedzonko? Chyba lubi. Random food. Czyli w teorii powinno... Oh. Okej, random food. Czyli ja miałem szczęście. Dobra, a co powiesz na pomarańczowe? Pomarańczowe? Masz ochotę na pomarańczowe?
Blob 42 officially hates you.
Ble!
Not the worst first impression, but it's close.
Okej. Okej. Czyli nie jest zadowolony, jest skwaszony. Pomarańczowe jedzenie mu smakuje. Może zielonym. Może brokułka. Może brokułka. Lubisz brokułka? Lubisz? Dobra, chyba nie lubi brokułka. Jak dam ci jeszcze jeden niebieski. Bo chciałeś trzy niebieskie, proszę. Siup, smacznego. O.
Blob 42 is happy, you're still alive, and I'm genuinely surprised. Keep it up.
O, tak, jesteś pod wrażeniem. <laughs> Dobrze mi idzie. Wypuść mnie. Ej. Ej. Ja chcę stąd wyjść. <laughs> Ja chcę stąd wyjść. Chyba wydaje mi się, że przesadziłem z jedzeniem albo dałem mu za dużo. Dobra. No, wyjdź! Dobra, czy ja mogę jakoś otworzyć te drzwi? Proszę, wypuśćcie mnie. Czy ja właśnie zepsułem grę? No nie gadajcie, że zepsułem grę. Tak, bo zacząłem go karmić, kiedy już nie powinienem go karmić. I drzwi się zamknęły. Blob, proszę, zjedz to. Zjedz to, błagam. Błagam. Wypuść mnie stąd. Nie chcę tutaj z tobą być do końca życia.
A może jak nacisnę jeszcze raz, to się otworzy. Może coś zadziała jakoś, nie wiem. Cokolwiek zrobię, żeby się stąd <laughs> wydostać. Come on. O wow, dobra, widzicie, jestem mistrzem, jeżeli chodzi o psucie gier. Próbowałem najróżniejszych rzeczy, lecz niestety zepsułem grę, tak więc tym razem nakarmimy go 3 razy dobrym jedzeniem. I powinno to zadziałać.
Blob 42 is happy, you're still alive, and I'm genuinely surprised.
Tak jest. Jej! Jej, dobra, wchodzę od razu, nie zastanawiam się, bo te drzwi jakby się zamknęły, to już bym nie mógł przejść dalej.
Keep it up.
Ale wychodzi na to, że po prostu zepsułem grę. Jakby...
Simple task. Blob 43 needs food, but it won't eat just any old mush.
O.
It's a refined blob, you see.
Okej. Czyli to jest blob?
Watch the monitor, follow the button sequence, and voila.
O, podążaj za sekwencją.
Instant blob cuisine.
Dobra, niebieski, czerwony, niebieski. Czerwony, czerwony, czerwony. Oh my god, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, czerwony, niebieski. Jej!
Another blob fed, another day closer to, well, something.
That was easy. Brawo!
Shall we move on?
Mhm.
Of course we shall. Forward march.
Naprzód marsz, a jak dam mu jeszcze... Mogę dać mu jeszcze jakieś... To <laughs> zrobiłem to za pierwszym razem. Zrobiłem to za pierwszym razem. Okej, to był całkiem łatwy blob, więc chodźmy dalej. Zobaczmy co... Na początku ona mówiła, że te płytki są tak czyste, że mogę z nich jeść. Ale widzę, że schodzimy do głębszych podziemi tego dziwnego miejsca.
Notice the decor shift? A little more lived in. Or maybe I should say died in.
O, dziwne. Lekko niepokojące i przerażające, szczerze mówiąc. Tylko pytanie... No właśnie, chodzi o to, że te płytki już nie są czyste. Rules go left. Zasady idź po lewo lub po prawo. Dobra, zasady są po lewo, więc pójdę w lewą stronę.
Good choice. Left is historically the superior direction. Napoleon would be proud.
O! Hello.
Oh, would you look at that? Both doors lead here. Who could have seen that coming?
O, czyli oboje drzwi prowadzą tutaj. Czemu zostałem oszukany?
All right. Me.
Mhm. Czemu akurat ty? Nie podoba mi się to.
Oh, great. Just perfect. I told maintenance about that door weeks ago.
Idealnie.
Typical.
Typowe.
Well, no sense in waiting around. Just head on through the archives. It's faster anyway.
Dobra. Czyli muszę przejść tędy. Daylight. Oni kłamali. Co to ma...
Ah, the archives. Nothing exciting here. Just some old files, a lot of dust, and...
Archives? To jest jakaś chłodnia, gdzie tutaj przechowują...
Oh, look! Some vandalism. Very original.
Wandalizm.
They lied. How creative.
Ej, nie podoba mi się to miejsce.
Anyway, straight on through. No need to dawdle.
Nie podoba mi się to miejsce. Czy ja mam coś tutaj... Pozamykać drzwi? Czy to było moje zadanie? Close the doors?
O, dobra, dobra, czyli muszę uzupełnić. A, czyli tutaj przechowujecie różnego rodzaju... Nie mam pojęcia, co to jest. Jedzenie dla blobów. To przynajmniej tak wygląda, jak sześcienne jedzenie dla blobów, ale... Pewności nie mam, wrzuciłem. A może do każdego muszę wrzucić? Ej, dobra, spróbujmy. Dość dziwne zadanie, ale skoro płacą i każą tutaj pracować, no to czemu by nie? Jej, zadziałało! Hej, udało się. W sumie na każdym był narysowany kwadrat, tylko że ja myślałem, że muszę zamykać za sobą. Jestem ciekaw, czy z którejś z drzwi przypadkiem coś się nie wychyla, ale z tego co widzę, to chyba nie. Wszystko jest jakby w porządku, ale ja zjeżdżam jeszcze niżej. Dobra, już widzę, że wszystko staje się coraz bardziej mroczne, w sensie jakby płytki są, na pierwszym piętrze płytki były czyste, na drugim płytki były już piętrze lekko zabrudzone, natomiast na trzecim piętrze nie mam pojęcia, czemu one są aż tak pożółkłe. Co tu się wydarzyło?
Well, here we are, floor 3. Just a quick stop before the finish line.
Piętro trzecie. <gasps> Co to jest? Przepraszam bardzo.
Oh, don't let this distract you. A little experiment gone slightly, of course.
Aha.
Nothing to concern yourself with.
Okej, nie musisz się tym przejmować. Coś poszło tutaj po prostu nie tak. Idź dalej, nie zwracaj na to uwagi. Jak mam nie zwracać na to uwagi, kiedy to jest takie wielkie i dziwne. To jest jakiś chory eksperyment, który się nie udał. Miejmy nadzieję, że to coś nie patrzy na... Nie, chyba nie patrzy na... Nie, wszystko... Wydaje się być, że wszystko jest w porządku.
You've made it this far.
Takie mam wrażenie. Wenty.
Let's wrap this up, shall we? Head into the control room. One last decision.
Control room. Okej.
All right, here's the deal. Two choices, two buttons.
Okej.
Option 1, press the green button. Get in the lift, leave unharmed, and forget any of this ever happened.
Opcja 1, wciśnij zielony. Okej.
You go home safe and sound.
Zapominasz o wszystkim, wciśnij zielony.
Option 2, press the red button. Self-destruct the facility. Blow it all to pieces.
Zniszcz placówkę, wciśnij czerwony.
I'm not going to sugarcoat it, it's reckless, and you'll be caught in the blast.
O.
Think carefully.
Dobra.
You've seen some strange things, sure, but nothing worth losing your life over.
Czyli jeżeli wybiorę...
Just press green. Leave. Just call it a day.
Aha.
If you press that button, you destroy years of work, generations of research.
Dobra, jeżeli wciśniesz czerwony, zniszczysz lata naszej pracy.
All for what? To feel righteous?
Aha. Mam przede mną ciężki wybór. Zielony czy czerwony. Jeżeli wcisnę zielony, to opuszczam to miejsce, zapominam o wszystkim i jakby nic się nie wydarzyło. Natomiast gdy wcisnę czerwony, niszczę placówkę i lata ich pracy. Chociaż szczerze mówiąc, po tym co widziałem, co oni skonstruowali, mam ochotę wcisnąć czerwony, więc chyba tak zrobię. A może zielony? Nie, dobra, czerwony.
Oh, you didn't think I'd actually let you destroy all this, did you?
Co?
No, no, no. It's cute.
To całe miejsce jest urocze.
Really. But I have contingencies.
Aha.
That's it.
Just breathe deeply.
Po prostu oddychaj głęboko. What the hell? Czy ja zostałem uśpiony? Naprawdę? Czy ja zostałem uśpiony i to koniec gry. Ale w sumie jestem ciekaw, co się stanie, jak wcisnę zielony przycisk. Przede mną stoi właśnie blob 43, czyli kolejny blob.
The old brush. It's a refined blob, you see. Watch the monitor, follow the button sequence, and voila!
I jestem ciekaw, co się stanie, jeżeli popełnię błąd, bo załóżmy, że jestem tutaj nowy, ja nie ogarniam i na przykład nie zapamiętam kombinacji zielony, zielony, niebieski, niebieski, czerwony, niebieski, dobra, i tak nie zapamiętam, wciśnijmy cokolwiek.
Instant blob cookie. No, that button wasn't even in the sequence. Are you okay?
O, czyli jakby...
Blink twice if you're confused.
Dobra, dobra. Czyli jakby gra mnie zmusza. A, czyli muszę wybrać dobrą kombinację, nie ma innej opcji. Muszę wybrać dobrą kombinację, aby to przejść. Czyli miałem po prostu farta i za pierwszym razem to zrobiłem. Jej, udało się, wykonałem tę misję.
Perfect. Another day closer to home.
Brawo, po raz kolejny udało mi się. Skoro poprzednią misję udało mi się wykonać, a w zasadzie spróbowałem jej nie wykonać i nic się nie stało, to sprawdźmy, co się stanie, jeżeli pójdę w prawą stronę i nie przeczytam zasad, tylko pójdę po prostu prawą stroną, jak gdyby nigdy nic.
Oh, breaking rules, are we? A rebel? A maverick?
<laughs> Łamiemy zasady.
Or maybe you just didn't see the sign.
No, powiedzmy, że ja już znam zasady.
Either way, I respect the recklessness.
No.
Only slightly.
No. O.
Oh, would you look at that? Both doors lead here.
A, dobra, czyli jakby po prostu mamy inny dialog od narratorki.
Who could have seen that coming?
Tak to działa.
All right.
Ciekawe, ciekawe.
Me.
Ale teraz najważniejsze, bo
Oh, great. Just perfect. I told maintenance about that door weeks ago.
Nie, wydawało mi się, że ona powiedziała coś innego. Nie, nie, nie. Musimy teraz wykonać ostateczną misję i dokonać wyboru.
Typical. Well, no sense in waiting around. Just head on through the archives.
Albo przycisk zielony, albo przycisk czerwony.
It's faster anyway.
Tylko właśnie pytanie, czy jak wcisnę zielony i zapomnę o wszystkim, to czy coś się zmieni? A, mamy jeszcze tą misję do zrobienia.
Ah, the one last...
Mam dziwną teorię, że to coś, co tutaj widzimy i ogólnie wszystkie te inne eksperymenty, to tak naprawdę ludzie albo pracownicy, na których robiono te eksperymenty.
All right. Here's the deal. Two choices, two buttons.
Tak to przynajmniej wygląda, bo wydaje mi się, że nawet jeżeli wcisnę zielony przycisk, to i tak oni użyją tego dziwnego gazu, uśpią mnie i przerobią na bloba, na jednego wielkiego gluta.
Option one, press the green button. Get in the lift, leave unharmed, and forget any of this ever happened.
Taka jest moja teoria.
You go home safe and sound.
Jaka będzie prawda? Ciężko stwierdzić, to na razie próbuję zagłuszyć narratorkę, bo nie chce mi się słuchać jej gadania.
Option two, press the red button. Self-destruct the facility.
Na pewno tak, jeżeli wybiorę zielony, coś może się wydarzyć, albo i nie.
Blow it all to pieces. I'm not going to sugarcoat it, it's reckless, and you'll be falling flat.
Jeżeli wybiorę czerwony, no to już widzieliśmy, zostanę uśpiony, mimo iż obietnica była, że czerwony niszczy całą placówkę.
Think carefully. You've seen some strange things, sure, but nothing worth losing your life over.
Zobaczymy, mamy do wyboru dwa przyciski, tak więc czy mogłabyś otworzyć te drzwi? Czy możesz otworzyć?
Just press green.
No wiem, no wiem, otwieraj drzwi, ja bym chciał po prostu dostać się do tego pomieszczenia.
Leave. Call it a day. If you press that button, you destroy years of work, generations of research.
Albo znaleźć wyjście? Tak mi się wydaje.
All for what? To feel righteous?
Aha. Tak, tak, będę czuł się prawy, jeżeli dokonam dobrego wyboru i zniszczę tą placówkę. Może po prostu wyjdę. A, drzwi zamknięte, dobra, no to wciskamy. W sumie tak, jak wciśniemy czerwony, to miało wszystko zostać zniszczone, ale zostałem uśpiony. Ale po wciśnięciu zielonego, czyli teraz zielony musimy wcisnąć, bo za pierwszym razem wcisnąłem czerwony. Zobaczymy, co się stanie. Uwaga. Mam o wszystkim za...
Naprawdę nie użyli gazu.
Ah, good. I knew you'd see reason. You're smarter than the others. You'll forget all about this soon enough.
Zapomnisz o tym wszystkim.
Go on. Live your life.
I będziesz żył zwyczajnym życiem.
None of this will matter anymore. Wait. No.
Co jest? Czyli ta gra ostatecznie ma dwa endingi. Czyli jeżeli wybrałem zielone, że zapominam o wszystkim, to jednak coś się wydarzyło. Czekam na jakiś update do tej gry, bo naprawdę zapowiada się dość ciekawie.